Od lat wiadomo, że Niemcy finansują najróżniejsze ekologiczne organizacje, które zajmują się powstrzymywaniem inwestycji w Polsce, w tym inwestycji przeciwpowodziowych. W tym czasie polskie służby nie znalazły ani jednego niemieckiego agenta. Wnoszę, aż premier Donald Tusk wyjaśni nam, czy całkowita ślepota państwa polskiego względem niemieckiej agentury i agentury wpływu to jeszcze jest głupota, czy już zdrada. Zajmijcie się poważnym przeciwnikiem, a nie bobrami. Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, według raportu francuskiej École de Guerre Économique Niemcy wydają miliony euro na działania wymierzone we francuski przemysł nuklearny. Finansowane przez rząd federalny fundacje Heinricha Bölla, Róży Luksemburg poprzez różnego rodzaju publikacje, szkolenia, stypendia, spotkania z politykami, z liderami opinii starają się utrudnić i spowolnić rozwój francuskiej energetyki jądrowej. Fundacja Heinricha Bölla działa również w Polsce, współpracuje z obecnymi w tej koalicji rządowej Zielonymi, finansuje kampus Rafała Trzaskowskiego. Nie ma żadnego powodu, a potrzeba wręcz wielkiej naiwności, żeby uważać, że niemiecka agentura wpływu działa w Polsce inaczej niż w Niemczech. Od lat wiadomo, że Niemcy finansują najróżniejsze ekologiczne organizacje, które zajmują się powstrzymywaniem inwestycji w Polsce, w tym inwestycji przeciwpowodziowych. W tym czasie polskie służby nie znalazły ani jednego niemieckiego agenta. Wnoszę o przerwanie obrad do czasu, aż premier Donald Tusk wyjaśni nam, czy całkowita ślepota państwa polskiego względem niemieckiej agentury i agentury wpływu to jeszcze jest głupota, czy już zdrada. Zajmijcie się poważnym przeciwnikiem, a nie bobrami.
Jeśli cenisz to, co robimy na Konfie i chcesz nas wesprzeć, możesz postawić nam kawę. To drobny gest, ale ogromne wsparcie dla niezależnych treści. Link znajdziesz w opisie. A teraz zapraszamy na dalszy ciąg filmu.
Nie kłóćcie się nie oznacza nie debatujcie. Proszę Państwa, ja zwracam się do przede wszystkim Prezydium Sejmu o wszczęcie procedur związanych z powołaniem komisji śledczej na temat wpływu służb niemieckich na scenę polityczną polską z uwzględnieniem szczególnym Ministerstwa Ochrony Środowiska, bowiem nawet, proszę Państwa, dzisiaj pani minister Hennig-Kloska zagłosowała przeciwko ustawie powodziowej. To jest, proszę Państwa, to są znamienite przykłady tego, że tam się coś nie takiego dzieje, coś niedobrego się dzieje. Ponadto wnoszę, panie marszałku, o przemyślenie tej propozycji, żeby dzisiejszą debatę o godzinie 18 poprowadziła pani marszałek Monika Wielichowska. Oczekują mieszkańcy Dolnego Śląska, z całą pewnością będą zadowoleni. Dziękuję.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, przedstawiona propozycja PIT-u kasowego zawiera mnóstwo niepotrzebnych ograniczeń, wyłączeń, w wyniku których praktyczne jej zastosowanie będzie bardzo ograniczone. Możliwość wyboru PIT-u kasowego została ograniczona tylko do najmniejszych przedsiębiorców o przychodzie do 1 miliona złotych, takich, którzy mają przychody w relacjach z innymi przedsiębiorcami oraz ograniczona tylko na 2 lata. W związku z tym nie jest to tak naprawdę PIT kasowy i ta propozycja jest odległa od zapowiedzi premiera Donalda Tuska, który mówił, że przedsiębiorcy będą mieli możliwość rozliczenia się na podstawie PIT-u kasowego. Dlatego w trosce o realizację obietnicy premiera Donalda Tuska składamy kilka poprawek, które mają przybliżyć ten projekt do czegoś, co rzeczywiście można byłoby nazwać PIT-em kasowym. W pierwszej poprawce proponujemy wykreślenie tego ograniczenia tylko do transakcji pomiędzy przedsiębiorcami. To w uzasadnieniu ustawy w żaden sposób nie zostało wykazane, dlaczego należy wykluczyć przedsiębiorców uzyskujących przychody od konsumentów, a nie od przedsiębiorców. Zgłaszamy też przy okazji poprawkę uszczelniającą te przepisy, to znaczy polegającą na rozszerzeniu pojęcia uregulowania należności oraz również na zbycie tej należności. Bez tej poprawki może się okazać, że ustawa będzie miała istotne dziury i dojdzie do handlu takimi należnościami. Uważamy też za zasadne likwidację tego dwuletniego okresu, po którym i tak trzeba będzie zapłacić podatek od nieopłaconej faktury. Na tym polega istota PIT-u kasowego, że nie płacimy podatku do momentu otrzymania zapłaty, a nie nie płacimy podatku do momentu otrzymania zapłaty, ale i tak go płacimy za 2 lata. To w ogóle nie jest żaden PIT kasowy. Naszą kluczową poprawką jest jednak wprowadzenie zapisu, że z PIT-u kasowego mogą korzystać wszyscy przedsiębiorcy rozliczający się na podstawie księgi przychodów i rozchodów. Załatwia to nam od razu kilka problemów. W projekcie z PIT-u kasowego są wykluczone spółki cywilne, spółki jawne, spółki partnerskie i znowu uzasadnienie w żaden sposób nie tłumaczy dlaczego. Wydaje się, że wynika to tylko z lenistwa ustawodawcy, któremu nie chciało się wprowadzić odpowiednich przepisów wykluczających na przykład spółki cywilne, w których skład wchodzi spółka z o.o. prowadząca pełną księgowość, a nie KPIR. Jeżeli przyjmiemy takie założenie, że może na podstawie tego rozliczać się każdy, kto prowadzi księgę przychodów i rozchodów, automatycznie wykluczamy spółki cywilne, spółki jawne, w skład których wchodzą spółki kapitałowe, więc ten problem znika. I jednocześnie podnosimy limit, do którego można rozliczać się na podstawie tego PIT-u kasowego do 2 milionów euro, dzięki czemu znacznie większa liczba przedsiębiorców będzie mogła z niego skorzystać. Ten limit 2 miliony euro ma dosyć głęboki sens, ponieważ jest to limit dla małego podatnika. I obecnie w przepisach jest tak, że jak ktoś jest małym podatnikiem, to ma możliwość na wiele udogodnień. Na przykład może się rozliczać na ryczałcie, jeżeli jest podatnikiem CIT, to może płacić 9% podatek, może rozliczać podatki kwartalnie, może stosować jednorazową amortyzację i co najważniejsze, może stosować kasowy VAT. Nie widzę żadnego powodu, dla którego pozwalamy przedsiębiorcom stosować kasowy VAT do 2 milionów euro przychodu, a kasowy podatek dochodowy tylko do 1 miliona złotych. To nie ma wielkiego sensu. Jeżeli boimy się tego, że... Tak, natomiast teraz wnioskuję o podniesienie do 2 milionów euro i wydaje mi się, że mam do tego prawo.
Więc jeżeli zrobimy to na poziomie 2 miliony euro, czyli mały podatnik, przedsiębiorcy są przyzwyczajeni do tego, że od tego progu no nie mają już tych udogodnień. A wracając do mojej poprzedniej myśli, zanim mi pan przerwał, jakie jest uzasadnienie, żeby pozwolić ludziom rozliczać VAT kasowy do 2 milionów euro, a PIT kasowy tylko do 1 miliona złotych? No jeżeli ktoś, boimy się, że ktoś będzie oszukiwał, no to na VAT-ie będzie oszukiwał do 2 milionów euro. I nie widzę żadnego uzasadnienia, żeby tak to trzymać. To jest trochę jak traktowanie tych przedsiębiorców jak oszustów i złodziei, jak to miał w praktyce poprzedni rząd. No to w poprzedniej kadencji przyjmowano tutaj przepisy, gdzie jaka hańba, proszę pani, to wy zaczęliście traktować przedsiębiorców jak złodziei. W przepisach dotyczących wszczęcia kontroli albo w przepisach dotyczących dostępu do tajemnicy bankowej zaczęliście traktować uczciwych ludzi tak, jak wcześniej były tylko traktowane osoby podejrzane od przestępstwa albo wykroczenia. To wy zaczęliście traktować przedsiębiorców jak oszustów i złodziei, a teraz obecna władza idzie dokładnie tym samym tropem i kontynuuje może tego rodzaju nie retorykę w tym momencie, ale kształtowanie przepisów, na podstawie których nie wierzymy przedsiębiorcy, że jeżeli przekroczy 1 milion złotych przychodu, to nie będzie dalej zachowywał się uczciwie. Nagle coś w niego wstępuje i zacznie wyłudzać podatek dochodowy, pomimo tego, że nie będzie wyłudzał VAT-u, bo pozwalamy mu na rozliczenie VAT-u kasowego aż do 2 milionów euro. Głęboko wierzę, że podatki powinny być niskie i proste. Ta regulacja bez uwzględnienia tych poprawek niestety nie jest czymś, co można nazwać niskim i przede wszystkim prostym podatkiem. Komplikuje rozliczenia. Sytuacja, w której przedsiębiorca będzie musiał kasowo rozliczać VAT, a memoriałowo podatek dochodowy, sprawi, że te rozliczenia będą niesamowicie skomplikowane i mało kto w praktyce z tych przepisów w tej formie będzie chciał skorzystać.
Dziękuję bardzo, panie pośle, za te merytoryczne uwagi.